Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. I to będzie taki krótki maraton, będą chyba 3 dni pod rząd. Od poniedziałku prawdopodobnie pojawią się właśnie ten vlog się pojawi z piątku, we wtorek i w środę. Przynajmniej się postaram tak zrobić, ale zobaczymy, jak to będzie. Jestem aktualnie w moim domu rodzinnym. Jest obok mnie siostra, oczywiście. Jak przyjechałam, to pojechaliśmy na zakupy. Bartek jest w pracy, więc ja sobie aktualnie tutaj po prostu siedzę z nią <laughs> i spędzamy jakoś czas. W ogóle przepraszam za moje włosy, ale dzisiaj totalny nieogar z nimi mam. Tak, dzisiaj planujemy też sesję, tak?
Tak.
Tak, planujemy sobie pójść na sesję zdjęciową, więc ta buźka będzie ogarnięta i ta również. <laughs> A aktualnie to sobie gramy. Aktualnie to w Alicję, a potem Simsy. Ona będzie grała w czwórkę, bo ja komputer zabieram, więc ona sobie będzie grała w czwórkę, a ja na moim komputerze, tym dużym, w dwójkę albo trójkę, bo ja nie mam na co dzień takiej możliwości. No. A więc tak, tylko chciałam się na ten moment przywitać. I zostajemy ogólnie cały weekend tutaj, w moim domu rodzinnym. No. <laughs> Więc tak sobie spędzimy czas, prawda?
Tak.
Jesteś szczęśliwa, że masz mnie tu obok?
Mhm. Tak.
No. Dobra, to sobie będziemy dalej grać. Witamy Was z parku. Bardzo często tutaj przychodziłam z Zuzią. Pewnie pokazywałam to, ale też nie jestem pewna. I teraz jesteśmy po prostu tutaj w parku nad wodą. Tak, bo tutaj mamy wodę.
Będziemy robić sobie tutaj zdjęcie, tak jak widzicie, jesteśmy pięknie umalowane, mamy zakręcone włosy, co dawno na moich włosach na przykład nie było.
U mnie też.
<laughs> Tak, i będziemy sobie robić zdjęcia na kocyku czy coś. Wpadajcie na nasze Instagramy, tutaj się wyświetlą nasze Instagramy i będziecie mogli wpadać, tak. A potem nie wiem, co będziemy robić. Nie wiem, co będziemy robić później.
Robię kolację wieczorem.
Tak, robi kolację wieczorem, krewetki będzie robić. Coś z mango i zobaczymy.
W ostrym sosie z mango.
Tak. No, zobaczymy, będziemy z Bartkiem próbować. Zobaczymy tego twojego specjału. Teoretycznie z przepisu, ale nie jedliśmy.
Tak, no ale mi smakowało.
Taki, Waszko, idź ode mnie.
Ludzie won stamtąd. Tam jest moje miejsce. I kaczka też.
Kaczki się odzywają, <laughs> ważki latają. No. Ale my dosłownie jesteśmy bardzo blisko wody, tak jak widzicie tutaj. I jesteśmy akurat w cieniu, bo tutaj stoi za nami drzewo i to jest cień, a wokół nas jest po prostu słońce.
A słońce świeci tam.
<laughs> I możemy sobie na spokojnie tutaj to wszystko nagrać, żeby nas nie prześwietliło, co nie?
Tak.
No. <laughs> I mało ludzi tutaj jest, więc...
Spokojnie, cisza i spokój po prostu.
Tak, dlatego ja tu kocham siedzieć po prostu, nie? Jest mega fajnie. Jest też restauracja tutaj. Czekaj, może zmienię rękę.
Mogę ja ci podtrzymać.
Nie, dobra. <laughs> Poradzę sobie. Jest też tutaj restauracja, ale jest cholernie drogo, ponieważ jak dobrze pamiętam, jak byliśmy z Zuzią, to kawa zwykła kosztowała 15 zł.
Taka filiżanka mała.
No, raczej tak.
No ale no.
Niestety.
Jednak pałacyk, no to co się dziwisz?
No, niestety to jest pałacyk, no. <laughs> Ale przynajmniej ładny park wokół.
Otwarty dla nas.
Tak, za darmo, można tu bez maseczek łazić.
<laughs>
Chociaż tyle. No. A potem wrócimy do domu i będziemy sobie na pewno grać, prawda? A i w ogóle pochwal się tutaj widzom.
W środę zdałam prawo jazdy.
Tak, zdała egzamin na prawo jazdy.
<laughs> Za pierwszym razem.
Tak, za pierwszym razem. Ja za trzecim, więc chapeau bas, że za pierwszym razem.
Ale nadal nie mogę uwierzyć, że zdałam.
Ja dzisiaj pierwszy raz ją widziałam w akcji, ale wiecie,
Bo nowy samochód i też inaczej trochę.
tak, inny samochód, tak? Tak, to nie jest Hyundai.
Ale nie spowodowałam żadnego wypadku, jakby, no więc po prostu ciężko mi się rusza, bo i tyle.
No. To no, musi się nauczyć, wiadomo, każdy się uczy, tak samo na samym początku to ciężko mi było.
Tak. Przyzwyczaić się muszę.
Pamiętam przecież... Boże, się przestraszyłam twoich włosów, myślę, że to jakiś robal. <laughs> Myślałam, że jakiś robal na mnie chodzi.
Ja jestem robalem.
Boże.
Mogę być szczurem, mogę być robalem.
Tak.
Okej.
No ja pamiętam, że jak przesiadywałam się na Clio, co nie?
Mhm.
No to ciężko mi było też się przestawić, bo byłam przyzwyczajona do samochodu, którym się uczyłam, prawda?
No.
No.
Ale wszystkiego się nauczę. No.
Mam jeszcze czas.
Ale jeszcze czas. Nie ma własnego samochodu, będzie jeździć rodziców, tak samo jak ja jeździłam na samym początku. I no, ja w czasie tych 2 lat prawie też nie spowodowałam żadnego wypadku, więc no. I tak trzymajmy. <laughs> Niech tak zostanie, bo bym nie chciała naprawdę być... Nie chciałabym być na pewno prowodyrem, tak?
Tak.
Prowodyrem wypadku, ale też bym nie chciała uczestniczyć w wypadku, nawet nie z mojej winy. No. Także robimy sobie zdjęcia. Trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że jakieś przebytki wam tutaj nagram. Witam was jakieś 30-40 minut później. Skończyłyśmy robić zdjęcia w takim miejscu tutaj na kocyku, plus jeszcze tutaj w okolicy. I będziemy zaraz wracać do domu coś jeść. Mamy ochotę na pizzę, ale nie wiemy, czy będzie pizza, czy nie. I tak. Mamy ochotę po prostu coś zjeść. Więc wracamy do domciu. Pragnę wam powiedzieć,
Nie nagrywaj resztek. No profesjonal.
że jestem bardzo kiepską vlogerką dzisiaj.
Jesteś brudna.
Jesteś wredna. Jest tego lizaka, okej? Pragnę wam powiedzieć, że jestem bardzo kiepską vlogerką, ponieważ pojechaliśmy po pizzę i ją zjadłam. <laughs> I nawet jej nie nagrałam. No. A ogólnie to zaraz idę do lekarza. No. A potem będę sobie grała. Miałam w planie też w ogóle dzisiaj nagrywać Simsy, bo chciałam skorzystać z tego, że chłopa nie ma przy mnie. No. Ale nie zrobiłam tego. Przez tą osobę, co jest za kamerką.
Away on the other side, he was caught in the middle of a desperate fight, and she couldn't find how to push through. The trees that whisper in the evening.
Dzień dobry pani, co pani robi?
Aktualnie to gram w Simsy. I buduję pokoik dla dziecka. Albo raczej mebluję.
Czy ja mam się bać czegoś? O czymś mam się dowiedzieć?
Nie.
Bo już nie wiem.
Nie. O nic się nie bój.
Coś chcesz mi przekazać, czy coś?
A co, coś chcesz wiedzieć?
Nie wiem, bo... Wiesz, wszystko jest możliwe.
Coś byś chciał?
To ty mi powiedz, to ty budujesz w Simsach pokój dla dziecka.
No bo dziecko mi się urodziło. W Simsach.
A, to dobrze, że tylko w Simsach.
Żeby nie było. W Simsach. Cześć, witam Was kolejnego dnia. Pierwszy raz się w ogóle dzisiaj do Was odzywam. Jest sobota, 31 lipca, tak, lipca, ja już chciałam powiedzieć sierpnia. Jakaś godzina 20. Coś. Cała imprezka się skończyła. Tam troszeczkę ponagrywałam, ale no chciałam spędzić czas z rodzinką. Tutaj, no i ogólnie dzisiaj to w ogóle jakaś masakra. Dzisiaj totalnie się nie nadaje do nagrywania. Jestem ogólnie słabą vlogerką dzisiaj. Tak. Przyszłam się tylko do Was odezwać, żeby nie było, że się nie odzywam. I powiadomić, że jednak chyba będzie ten vlog albo jeden cały, albo z dzisiaj i wczoraj, a jutro oddzielnie, chociaż wątpię, bo jutro też będę mało nagrywać, no bo będziemy robić paznokcie z moją siostrą, bo już mam troszeczkę odrost. I będziemy wracać do domu, więc też raczej będę mało nagrywać, ale coś Wam pokażę, po prostu będziecie mieć vloga z mojego weekendu. No dawno nie było, więc postanowiłam sobie tutaj zrobić takiego vloga. Ten po prostu weekend jest ciekawszy od moich pozostałych weekendów. Teraz będę nagrywać Sims 3.
Tak i bo dawno nie nagrywałam. Miesiąc. Moje ostatnie nagranie z Simsów trójki to jest ponad miesiąc temu przed moją wyprowadzką. I teraz siadam i będę nagrywać, może 2-3 odcinki nagram, może mi się uda. Nie wiem, zobaczę. Tak, wpadajcie ogólnie na mój kanał gamingowy, tak powiem, <laughs> bo powoli staram się wrócić. Miałam 2 tygodnie przerwy, ponieważ mój narzeczony miał urlop i po prostu spędzaliśmy razem czas i tyle. Głównie w domu odpoczywaliśmy, ale no nie zajmowałam się wtedy YouTube'em. W ogóle, naprawdę, w ogóle nie zajmowałam się wtedy YouTube'em. Tak. I chyba tylko tyle chciałam powiedzieć z dzisiaj. Proszę mnie nie nagrywać. Jeszcze specjalnie wstanie. Przecież ja okropna jestem.
Bo mam coś do przekazania.
Jestem kiepską vlogerką.
Dlaczego?
Bo mało co nagrywam.
To trzeba to zmienić.